I yo, siemaneczko, witam bardzo serdecznie, moi drodzy, w kolejnym odcinku z Quest Rogue'a. Zaczynamy. Jeżeli chodzi o Mulliganka, to mamy nawet fajne rozdanko. Tego raczej można by wyrzucić. To nie jest karta dobra na start, tak jak mówiłem w dobrym w poprzednim odcinku, ale że mamy młodszą inżynierkę monetę, to myślę, że możemy go zachować. E, tak jak też mówiłem w poprzednim odcinku, dzisiaj bez kroków w cień, e, przepraszam, bez ciosów w plecy, e, za to z pełzającym w smole, żeby ewentualnie zobaczyć, jak on się tam sprawuje. A my ruszamy, od questa zaczynamy. A my ruszamy, od questa zaczynamy i na ruch Garkuka czekamy. Ula, ula, ula. Dobra, ee, myślę, że możemy skolejnować tego. Młodsza inżynierka jest ok, ale tutaj w tym przypadku jesteśmy jedną kartę bliżej, żeby zrobić quest, bo mamy dwa też żywiołaki, jeżeli on umrze. Możemy jednego zbounce'ować, więc mamy trzy. Jeżeli dobiorę jednego bounce'a, jednego bounce'a albo jednego świetlika, no to questik zrobiony, więc wolę zacząć od tego niż od młodszej inżynierki i ewentualnego cofania jej. Ojej. No i proszę. Już wiemy, z czego questa robić będziemy. I młodszą inżynierkę na stół zagramy, czy nie? Chyba nie. Po co? Nią tylko zabija, jeszcze może nam się odmienić. No dobra, na razie zagram sobie to. Bo teoretycznie mam questa zrobionego z tego, ale jakbym dobrał na przykład Shadow Stepa, no to wolałbym tego questa robić z młodszej inżynierki, bo dobiera karty. Więc jeszcze ją przytrzymam do następnej tury, tak myślę. On nie zabije tego prawdopodobnie, bo jakby chciał to zabić, to by to zabił. Ale też musi to zagrać na stół jakąś kreaturę, więc my sobie go zabijemy. Chyba. A jednak go zabije. A to interesujące. To bardzo interesujące nawet. To nie wiem, czemu go w poprzedniej turze po prostu nie zabił. A jeszcze z tym. O! A niech będzie.
Mam nadzieję, że podoba ci się mój wynalazek.
Dobiorę. Mamy też świetlik, ale dobra, dobiorę. Ile mam kart? osiem. siedem, osiem.
Mam nadzieję, że podoba ci się mój wynalazek.
Dalej siedem, osiem. Tak. Dalej osiem. Ok. Jej grać nie będziemy teraz i niech se gra. Tylko to jest problem, bo muszę uważać też, żeby sobie nie spalić tego questa. To jest możliwe. No, będzie Edwin. Będzie Edwin.
Nie będzie Edwina? To nie wiem, po co ten brzytwopłatek był. Dobra, w tym momencie mamy kart dziewięć na ręce. Jak ją zagram, to będę miał dalej dziewięć kart na ręce.
Mam nadzieję, że podoba ci się mój wynalazek.
Zgadza się? Zgadza się. Teraz jak go tak zrobię, to dalej mam dziewięć kart na ręce, tak? Tak. Jak ją zagram, to będę miał osiem, dobieram dziewiątą i quest jest dziesiątą. Tak? Dobra, jeszcze to zagram tak na wszelki wypadek, jakby mi się coś pierdzielnęło.
Wynalazek.
To jest stresująca sytuacja. Robienie questa. Mam osiem, quest jest dziewiątą.
Oto sprawiedliwość!
Okej, spoko. A, zabiję Thalnosa. Um, czyli quest mi się nie spalił. To jest sukces! Teraz tak questa spaliłem, ale chyba tylko raz. Aj, nie zabijaj mi kreaturek, co? Mm, no zabiję wszystkie niestety. No. No i tutaj na przykład jakbym zamiast tego miał backstaba, no to bym sobie mógł go zabić, a teraz to on jest martwą kartą. Dlatego ja nie lubię tej jednostki po prostu. E, przygotowanie, questik. E, powiedzmy, że to... Myślę, że jeszcze to... Myślę, że jeszcze to... I myślę, że jeszcze to. I zabiję to. Wolę zagrać tego niż tego, bo do tego potrzebuję broni, a jak gdzieś tam stracę broń, no to on później szarży nie ma, a ten szarży ma zawsze, więc ten jest ciutkę lepszy imo. No. Okej. Brakuje mi do Litala jednego damage'u. jeden, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem. No to nieźle. No to moi drodzy nie... What the fuck, co to było? Napij się ze mną, to jest moja ulubiona karta. Raz, dwa, trzy, cztery, elo. No, i tak się robi Miracle Rogue'a. Prosto, prosto się go robi. Dobra, lecimy na następne gierki. Nie ma co tutaj slackować, że tak sobie powiem. Slacking nie jest dla mnie.
Jak to Blizzard już powiedział, że Hearthstone to jest fun and interactive game. Widać to świetnie na tym przykładzie. Polecam tego dewelopera gier.
Nikt nie
Nie, tu, tu ani trochę ironii nie ma. Ale jaka panie ironia? Gdzie ty tu masz ironię? To wyrzucimy. Lodowy odłamek nie jest raczej super kartą do mm, na start. Znaczy teoretycznie na Palana jeszcze mógł być, ale wolę na przykład świetlika. O. To jest Beder. Beder Creature. Tu mógłbym zagrać tego, bo on może zagrać teraz Murloka, ja zagram Daggera i straduję i tak dalej. Ale pójdę po prostu w questa, nie będę kombinował. Im mniej kombinowania, tym lepiej. Tak mi, tak mi powiedział kiedyś bardzo dobry gracz. Powiedział: Mateuszu, ale ty nie kombinuj, ty graj, co ci przyjdzie na myśl. A ja mu wtedy mówię, ale to mam nie myśleć? A on mówi, tak, nie wychodzi ci to za dobrze. I ja od tego czasu wiem, że, że lepiej jest po prostu klikać te karty, niż tam cudować. Tutaj gramy to, bo on nie ma niczego za dwa many, yy, które mogłyby zabić to i to. Bo tutaj mamy to, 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 więc tutaj spoko, loko, zrobi się questa na, na spoko. No ja od tamtego czasu wiem, yy, że po prostu myślenie w grach jest niepotrzebne. Lepiej po prostu walić w ryjo.
Eureka! Udało mi się!
Eurecka. Udało mi się. Ehm, ała. Komar. Gramy to? Niech no ja pomyślę. Mogę... Hmm. Cofnąć to, zagrać to, cofnąć to. Mogę zagrać to. Zagramy to. No i bounce'owanie tego jest całkiem spoko, bo daje to nam dużo kreatur, ale też to nie będziemy przesadzać. Że w sumie jakbym bounce'ował tego, to bym szybciej questa zrobił, bo mógłbym go cofnąć, zagrać ponownie drugi raz, cofnąć, w następnej turze zagrać, ale palić. No dziwny, dziw, dziwny wybór do tradowania. A tutaj już sobie go bounce'niemy. Grać go chyba nie będę, bo i tak w następnej turze questa nie zrobię, nie ma bata, nie? Czy jest bat? Zagram go drugi raz, ale nie, muszę zagrać tego, więc nie ma bata, żeby tutaj... To sobie wytraduję po prostu. Nie będziemy tutaj jakiś yolo, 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 yolo place'ów robić. No spoko. Spoko, Herman, co tam robisz ciekawego? Coin. Dobry coin nie jest zły, jak to mówią. No coina oczywiście bijemy tym, żeby go jak najszybciej zabić. A tymczasem zagrywamy tego, cofamy tego.
W następnej turze zagrywam go, to jest, to będzie trzeci. Cofnę, zagram go z Afriko i gram questa. Więc tutaj mogę co najwyżej dograć tego, ale to tak z konsekracją mi się trochę kojarzy.
Oto sprawiedliwość.
A więc nawet nie będziemy tutaj nic dogrywać. Powolutku sobie to rozegramy. Powolutku, bez stresiku, na lajciku, mój ty mały koguciku. Dobre rymy mam dzisiaj, nie? No, to fajnie. I teraz gramy tego. Cofamy jego. Sprawdźmy jeszcze stan kart, bo to jest trzeci, teraz będzie czwarty. No, bez problemu dostanę. Znaczy, bez problemu mam miejsce na karcioszki. Szkoda, że ja mam preparation, wtedy mógłbym od razu dorzucić parę kreatur, ale nie mam. Więc zagram sobie Crystal Core. Dziabnę go za jeden. No i graj. I tak wygląda koniec. Koniec szermierza zwanego Migliuzem dziewięćdziesiąt sześć. Mhm. Widzę, że bardzo nie chcesz tego wulkanicznego furiata, żebym zabił. Mądrze, mądrze. Lethala nie mam. No nie mam. Sprawdźmy, co tam jest. Nobelek Sacrifice'ik.
Oto sprawiedliwość.
Zagramy tą prowokację, co mamy jej nie zagrać. I dorzucimy tak style, czy jeszcze jednego. Może style. Mamy dzika. Mam dzika tego i tego, więc potrzebuję tylko czterech obrażeń, żeby go zabić.
Nasz atakował.
O, bo wbijam mu czwóreczkę, dzik, piąteczka, wanisz, znowu dzik, piąteczka. I pozdro, elo sześćset mordo. No, tutaj. Tutaj jeszcze dodatkowy dziki pyromanta z równością. Butelka wody. O nie. Reklama. Jak youtuber coś pije, to na pewno mu za to zapłacili. A szczególnie jak to woda mineralna. Z takiego założenia wyszło dziewięćdziesiąt dziewięć procent ankietowanych. Opatrzcie, to jest to, o czym mówiłem, nie? Gracie tego i macie wcisk za dziesięć. Bum. N D U F I K R B. Bum, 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 bum. Bum, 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 bum. No pięknie. Dobra. Go next. Go next, go next, go next. Takie odcinki też się miło ogląda. Znaczy miło nagrywa, przepraszam. Nie wiem, jak się ogląda.
To jest fun interactive game. No tutaj przeciwnik dużo ma do powiedzenia.
Nie umknie przed moim gniewem.
Już tak trochę ironią zaleciało. Nie wiem dlaczego. Najbardziej ostatnio, ostatnio nagrałem tego Jade Golem Druida i od tego czasu jak mam przed, znaczy czasami macie taką ten, taką sytuację, nie? No tutaj w Mulliganie tylko ta młodsza inżynierka. E, what the fuck. No czasami macie przed e, oczami takie różne, wiecie, sytuacje, jakieś takie flashbacki, nie? Ja po tym Jade Golem Druidzie mam flashback z blogu Blizzarda, gdzie jest napisane e, zastanawialiśmy się, czy wyrzucić ukrycie, czy licytatora z gadżetonu, ale doszliśmy do wniosku, że licytator z gadżetonu potrzebuje więcej skilla. I teraz, teraz ja, jak to mam we łbie, to przypominam sobie tego. Ja w sumie mogłem tego nie zabijać chyba. E, tego właśnie Jade Golem Druida i tego licytatora i, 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 i wymaga więcej skilla. Trzymasz licytatora, jak masz dziesięć many, zagrywasz go, Innervate, Innervate, e, jakieś tam e, ziemne łuski, Jade Idol, Jade Idol, a w sumie to Idole na początku, Jade Idol, Jade Idol, Jade Idol, Jade Idol, Jade Idol, no w, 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 skillowy, skillo, no skilla to dużo wymaga. No to wbrew pozorom trochę wymaga, bo też trzeba tam, wiecie, myśleć, e, myśleć jak tutaj te karty grać, żeby było dobrze i tak dalej. Znaczy nie, nie próbuję tego jakoś super mega mocno bronić. E, zaczynamy robić questa.
Mam nadzieję, że podoba ci się mój wynalazek.
Nie próbuję absolutnie tego deku jakoś super mega mocno bronić, e, żebyśmy też tutaj jakąś paranoję nie popadli. Natomiast... Mm, no e, natomiast no gdzieś tam wydaje mi się, że no jest tutaj jakaś tam mikroskopijna warstwa umiejętności potrzebna, żeby dobrze grać tym dekiem.
Mam nadzieję, że podoba ci się mój wynalazek.
Czy nie, w sumie nawet chyba jest duża.
Mam nadzieję, że podoba ci się mój wynalazek.
Jeżeli nie trafiamy na takie proste matchupy... No, tylko zagram. Jeżeli nie trafiamy na takie proste matchupy, jak na przykład, nie wiem, kontrol wojownik. Um, zabiję to. E, Jeżeli nie trafiamy na takie proste matchupy, jak na przykład kontrol wojownik, to wcale nie jest tak łatwo tym deckiem grać. Bo ja z tym możemy zrobić questa, ale też trzeba pamiętać o tym, żebyśmy dożyli do tego, aż zrobimy tego questa. Tutaj mam głównie to, to, to na myśli. No ale dobra. Wiemy, że jest ten Hearthstone skillowa gra. Refik. Ale weź nie beka jak nagrywam, co? Um,
Mam nadzieję, że podoba ci się mój wynalazek.
Okej. Boże, myślałem, że mi to nie zaliczy. Już normalnie tak z, z, zbierałem mnie coś, tak mówię, za chwilę wypadek takim soczystym. Kurde.
Tet, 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 tet. Dobra, go next, go last, tak myślę. Chyba starczy tych gierek tym deckiem. No jak widzicie, no, no bounce'ujemy. To jest dobry deck dla ludzi, którzy lubią bounce'ować. Chociaż nie wiem, czy w aktualnych czasach używa się tego określenia. Jak ja byłem młody i byłem w liceum, to było idziemy na bounce'y. Znaczy ja nigdy nie chodziłem, bo grubi ludzie nie bounce'ują. Grubi ludzie siedzą pod ścianą i piją piwo. Tutaj przygotowanie wyrzucimy nam niepotrzebne. Tutaj mamy dwie młodsze inżynierki, więc spoko. Mamy trzecią, więc tip top. Może być. A pamiętam też, jak kiedyś pojechaliśmy na jakąś dyskotekę taką gdzieś tam na... No, chyba to można nazwać wsią pod Częstochową. Dyskoteka się nazywała Viva. I jedyne, co z tego zapamiętałem, to widok białych skaczących piłeczek. Nie, nie byłem naćpany. Wszyscy tam, no może nie wszyscy, ale większość miała białe rękawiczki i, i ten, oczywiście ciemno i tylko światło ultrafioletowe. Ultrafioletowe? Chyba tak. I, i no to, które rozjaśnia biały, nie? I tak i, i siedzę przy barze, piję piwo i widzę tylko takie w sensie białe rękawiczki. <laughs> Nie, wychodzę, to nie ma mojej siły.
Podoba ci się mój wynalazek.
Tutaj, dobra, już wracałem do gry. Tutaj będzie nam potrzebny i to bardzo e, preparation. Bo my będziemy musieli vanishować to. Ten stół, bo ten stół pewnie się za chwilę zrobi za duży. To jest właśnie, to jest taki, taki, taka kontra na nasz deck, tak? Tak zwana kontra pod tytułem Agro, która robi nam z dupy jesień średniowiecza i nie mamy tego prepa. I to jest bardzo not good news.
Mam nadzieję, że podoba ci się mój wynalazek.
Dalej nie mamy prepa.
Podrzucić cię.
Znaczy bad news, nie good news. Znaczy nie wiem, co ja chciałem powiedzieć. Mamy dwie młodsze inżynierki, tak? Muszę zagrać jeszcze dwie. Skojnuję to zagram, ale i teraz nie wrócę. Dobra, zagram tego. Żeby się czymś zajął ten druid. Ale szczerze powiedziawszy, jeżeli teraz nie dobiorę prepa, to będzie bardzo lipa. Znaczy mam prepa w piątej turze, znaczy wanicza w piątej turze, ale to może być już za późno. Jak on teraz dostanie furię wichru, to... O kur... Jak on teraz dostanie furię wichru, to dostaje za osiemnaście, jestem na sześciu. No elo. Ukrycie może być. Ukrycie może być, bo ja i tak nie jestem w stanie nic zrobić, więc wali mnie to, czy on ma to ukrycie, czy nie. No to nie jest niestety prep. Tego nie zagram, bo brakuje mi jednej many. Ale zagram ją, stopdeckuję preparation i rzucę ukrycie. I rzucę zniknięcie.
Mam nadzieję, że podoba ci się mój wynalazek.
Dobra, go. Close, but not enough. Eee, no nie no, raczej umieram. Zrobię tak. No tak, na dobrą sprawę mam dwa punkty H P. Zabija mnie furia wichru.
Pozdro Elo sześćset.
Śmierć. Poddaję się.
No więc tak jak widzicie, ten deck rozjeżdża jakieś inne deki, ale inne deki rozjeżdżają ten deck bez raczej większego roz-, większej rozkminy. No tutaj gdybym może zamiast tych Tar Creeperów miał backstaby, może byłoby lepiej. Dobra, tak czy siak widzieliście gry takie easy dla mnie, widzieliście takie gry easy dla mojego przeciwnika tym deckiem, widzieliście deck w akcji, wydaje mi się, że to wystarczy, e, wystarczy. Do tego decku raczej nie planuję wracać, na pewno nie przed następnym dodatkiem, może po następnym dodatku jak coś nowego wyjdzie, no w, przed dodatkiem raczej nie, no bo już nie widzę potrzeby. Są różne wersje, są jeszcze wersje na przykład z Tol'vir z Stone Shaperem, e, są jakieś tam wersje z jakimiś tam innymi kartami, których aktualnie nie pamiętam. E, jest kilka wersji, moim zdaniem ta poprzednia, ta z poprzedniego odcinka jest najbardziej optymalna i najlepsza, ale to też kwestia gustu i tego, na co gracie. No tutaj tak jak widzicie, te pełzające w smole Tar Creepery się jakoś super nie sprawdzają, więc no mi się to po prostu nie podoba. Anyway, dziękuję bardzo serdecznie za oglądanie, zapraszam oczywiście do następnych filmów lub na streamy, a ja póki co się żegnam i życzę wam miłego dnia. Na razie, do zobaczenia, H S P U C A.